Hej słoneczka, dzisiaj przygotowałam dla Was makijaż wieczorowy w kolorach srebrno-szaro-czarnych. E, zaczynamy od nałożenia kremu na całą twarz, e, żeby ją nawilżyć, zabezpieczyć przed, e, przed promieniami U V i tak dalej, i tak dalej. E, następnie przechodzimy do makijażu oczu. I rozpoczynamy od cieni, których w kremie, których ja używam również jako bazę, gdyż bardzo dobrze utrzymują cienie sypkie na oku. I zaczynamy od takiego jasno-beżowego koloru, który nakładamy właściwie na całą powiekę, żeby zakamuflować wszystkie żyłki, gdzieś tam przebarwienia i tak dalej. I ten nasz, mogę nazwać korektor, rozcieramy lekkim pędzelkiem na całej powiece. Następnie przechodzimy do takiego ciemniejszego brązu, dzięki któremu już jesteśmy w stanie mniej więcej zarysować ten kształt, który będziemy chciały uzyskać. I ta baza, ja będę <laughs> nazywała te, te cienie bazą, przyciemni nam makijaż w danych miejscach, że ten kolor w tych miejscach będzie ciemniejszy i od razu, od razu on nabierze większej intensywności. I tak samo jak w poprzednim przypadku rozcieramy. Następnie czarny, również z tej samej gamy kolorystycznej, gamy kolorystycznej, z, tych, z tego samego rodzaju, o, tak powiem. I nakładamy go blisko przy rzęsach, robimy taką jaskółkę i staramy się go wczesać między rzęsy. Następnie zaczynamy od cieni właściwych i teraz będzie paletka Wibo i kolor taki jasno-beżowy i nakładamy go delikatnie jakby nad załamaniem powieki. Ja mam opadającą powiekę, więc tutaj to załamanie trochę przeniosłam do góry i to jest ważne dla wszystkich tych, którzy borykają się z podobnym problemem. Następnym kosmetykiem będzie matowy cień w takim kolorze ciepłego, ciepłego brązu i nakładamy go w podobne miejsca jak poprzedni cień. I on nam jakby nada takiego ciepłego, jeszcze raz ciepłego odcieniu tego całego makijażu i też go rozblendowujemy. Podstawą tego makijażu jest dobre rozblendowanie. Także e, najważniejszym pędzlem jest taki duży, puchaty. I teraz przechodzimy do kolorów szarych e, i tutaj paletka Sleek i będziemy przyciemniać to oko. Zaczynamy od takiego ciemnoszarego i zaznaczamy nim sam zewnętrzny kończyk, koń, kończyk, Kącik. Ja wiem, że to nie wygląda tutaj, ja wiem, wiem, widzę, że to nie wygląda, e, aczkolwiek potem efekt będzie bardzo fajny. Także e, staramy się to zrobić już precyzyjnie. Teraz, teraz rozcieramy to i tu już potrzeba nam precyzji, żeby to oko e, nie wyglądało po prostu źle. Jak w przypadku poprzednich cieni można było troszkę sobie pofolgować, tak e, w przypadku tych ciemniejszych, teraz będzie troszkę jaśniejszy szary. Mm, trzeba troszkę e, przyłożyć się do tego, żeby w dobrych miejscach to nałożyć. I tutaj ten szary przyciemnia nam linię załamania, tam gdzie były nałożone poprzednio brązowe cienie. I on nam to troszkę przyciemni, a te brązowe cienie, które są pod spodem, e, nam całość jakby ocieplą. Mam nadzieję, że wiecie, o czym ja mówię, bo troszkę bredzę. Staram się Wam to przekazać jak najlepiej się da. I teraz potrzebujemy białą kredkę. Ja tutaj mam kajal z Catrice, która się rewelacyjnie sprawdza i nakładamy ją jakby na tą naszą bazę beżową. I to nam da takie, taki moment przyklejenia się następnych cieni, które już są stricte sypkie i brokatowe. I całą tą białą kredkę wklepujemy w powiekę. To jest ważne, żeby ją wklepać, nie rozcierać, wtedy ona e, bardziej będzie intensywna, tak? Tak. I teraz srebrny, bardzo sypki cień i tutaj trzeba uważać, dlatego ja e, nakładam najpierw cienie i najpierw robię makijaż oka, ponieważ te cienie lubią się osypywać. Jeszcze widzicie, że mam ręcznik i one zostają na, na twarzy, a tego byśmy nie chcieli. Teraz kolor taki e, pudrowo-różowy, można tak powiedzieć, szampański troszkę. E, I nakładamy go e, jakby bardziej na centralną część w kierunku zewnętrznego kącika. Całość rozcieramy, ponieważ tutaj w tym makijażu nie chciałam mieć takiego mocnego oddzielenia. Zacieramy przede wszystkim granice pomiędzy wszystkimi ty, ty, tymi cieniami. To ma być wszystko płynne i to jest bardzo ważne, że to ma być, to ma płynąć. Płynąć. I teraz czarny cień, którym przyciemniamy zewnętrzne kąciki. Mm. I tutaj też to jest ważne w makijażu wieczorowym, ponieważ chcemy sobie nadać takiego kociego oka, kociego looku i takiego seksownego przede wszystkim. I teraz yy, eyeliner, eyeliner dla wszystkich tych, którzy są złośliwi, powiem, że eyeliner. Hehe. Jeszcze bardziej będę zła. On ma świetny pędzelek, bo jest bardzo precyzyjny. I tutaj w tym makijażu będziemy doklejać rzęsy, więc ważne, aby kreska była na całym oku. Szczególnie na tym wewnętrznym kąciku, ponieważ dzięki tej kresce my zgubimy granice przyklejanych rzęs. Więc tutaj zwróćcie na to uwagę i powolutku, precyzyjnie robimy kreskę.
Teraz e, tusz L'Oreal e, False Lash Wings Sculpt. E, I to jest e, kosmetyk, który recenzjonowałam wcześniej. E, jeżeli chodzi o recenzję, znajdziecie ją poniżej w opisie. E, nie nakładamy dużo tego, tego tuszu, ponieważ będziemy doklejać rzęsy. Pamiętamy o tym. Teraz podkład. Ja tutaj mam dobrze kryjący, matujący podkład z doktor Ireny Eris i on się bardzo fajnie sprawdza, jeżeli chodzi o makijaż wieczorowy. Ponieważ tak jak zaraz zobaczycie, moja twarz wygląda strasznie, a po tym podkładzie od razu nabiera y, jakby zdrowego wyglądu. <laughs> W końcu wyglądam na zdrową. I teraz czas na kamuflaż wszystkich naszych niedoskonałości, moi drodzy. A do tego użyjemy, to jest niby podkład. Widzicie to? To jest niby podkład. Yy, taki gęsty, ja nie wiem, kto tego używa jako podkład. Yy, ja używam w każdym razie jako korektor. I tym korektorem mm, będziemy kamuflować cienie pod oczami i tutaj widzicie, że przeciągam ten korektor do góry i to nam zarysuje taką ostrzejszą linię tego cienia naszego. Już dawno to zrobiłam, a dalej o tym gadam. Brawo ja. I teraz konturujemy twarz, czyli bardzo ważna rzecz w makijażu wieczorowym, mianowicie konturowanie twarzy. Ja tutaj będę używała takiej czterodzielącej się palety. Nie wiem. W każdym razie Kobo. I jasny cień nakładamy pod oczy. Ja wiem, że dawałam wcześniej podkład, ale, znaczy korektor pod oczy, ale tutaj jeszcze dodatkowo kamuflujemy te wszystkie nasze niedoskonałości, rozświetlamy miejsca te, które tutaj widzicie. I następnie przechodzimy do ciemniejszych y, spraw tej palety. I mianowicie konturujemy nos, bo nos wszystkie chciałybyśmy mieć mały, śliczny, zgrabny i delikatny, a ja mam takiego kartofla. Pff. Także sobie poradzę z tym kartoflem jakoś. I konturujemy standardowo policzki, brodę, skronia. I teraz e, całość e, staramy się wklepać, rozblendować. I tutaj uważamy, żeby ten, e, najlepiej użyć jakiejś gąbeczki i delikatnie z tym się bawić, żeby zatrzeć jakieś granice. I dzięki tej gąbeczce, którą ja tutaj mam, to, to nie jest tak widoczne to nasze konturowanie. Ono się bardziej wtapia w skórę. Ale możecie też użyć jakby delikatnie zbliżonego pędzla. Efekt jest taki sam. I teraz puder ryżowy, mocno, mocno matujący. Mój ulubiony i niezastąpiony do makijażu wszelakiego, bo ja go używam zawsze, na co dzień i nie używam innych, innych pudrów, tylko i wyłącznie ten, ponieważ po zmatowieniu, o ja, tara! Taka jestem biała. On się nie przejmujcie, wtapia w skórę, ale mi się głos zatrząsł. I teraz będziemy rozświetlać, bo chcemy mocno rozświetlić tą naszą skórę.
E, najpierw rozświetlacz z doktor Ireny Eris. On jest bardzo delikatny, ma, ma takie... Mm, no, delikatne to jest najlepsze słowo na to, co chcę powiedzieć. Po prostu delikatne y, drobinki. I teraz coś z cięższego sprzętu, mianowicie, mianowicie Wibo <laughs> i taka przesłodka buteleczka. O Jezus, jakie to jest kochane. Y, I nakładam go tylko tutaj na kości policzkowe. Y, gdzieś delikatnie rozcieram jeszcze, żeby dodać refleksów na całej twarzy i rozświetlam górną wargę, żeby optycznie, o Jezus, widzicie, tak się pyli, żeby optycznie powiększyć y, usta. To bardzo dużo daje, uwierzcie mi. Teraz bronzer y, i róż, czyli standardowo. Y, ja tutaj mam bronzer z takimi delikatnymi drobinkami rozświetlającymi, których na twarzy praktycznie nie widać, ale ja go bardzo lubię, bo jego kolor jest prześliczny. I będziemy nakładać róż. No to tego sobie już nie nagrałam, no wiecie, o co chodzi. Teraz robimy brwi. Ja tutaj zrobię takie brwi bardzo, bardzo mocno w kolorze moich włosów. Tak, i tak to powiem. Niech będzie. E, Brwi są... No, co ja mogę powiedzieć o tych brwiach? No w kolorze włosów, dziękuję. Haha. I teraz malujemy dolną powiekę. Wracamy do yy, palety Wibo. To jest moje ulubione słowo na dzisiaj. Tak. I na całej powiece dolnej sobie to rozprowadzamy ten kolor. Następnie taki połyskujący, opalizujący kolorek z Clinique. I też go nakładamy w tych samych miejscach, co tamten brąz, tylko ja chcę po prostu rozświetlić tą powiekę dolną. I następnie kolor czarny, przyciemniamy same zewnętrzne kąciki, przejeżdżając do środka oka. Dobrze, że to widać, bo jak ja bym mia- miałybyście się malować z mojego gadania, to chyba byście się nie, nie pomalowały. Teraz moja ulubiona w ostatnim czasie matowa pomadka. Recenzja tych pomadek y, też y, w opisie pod filmem. Y, I to są pomadki w kremie, bardzo, bardzo mocno matowe. Ja postawiłam tutaj na takią, taki delikatny kolor, bo oko jest mocne. Teraz rzęsy. Ja tutaj mam rzęsy i bardzo mi przykro, nie mam pojęcia, jak one się nazywają, gdyż na pudełeczku nie pisze nic. Ja je kupiłam spontanicznie do jakichś zakupów większych e, i wyglądają właśnie tak. E, sorry za klej, zaraz e, on zniknie, nie będzie taki biały, nie będę tak świecić, obiecuję. Uhu. Staramy się mocno docisnąć te rzęsy. Pamiętamy o tym. Dobrze przyklejamy, co by nie wpadły nam do zupy w czasie wesela na przykład. Uj. E, linię wodną malujemy czarną kredkę, również Kajal z Catrice. E, I tą linię wodną przejeżdżamy jakby na zewnątrz y, oka. No. I to już tyle na dzisiaj. Tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co Wy uważacie. E, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę.